Razem z nami jest Arkadiusz Gruszczyński z Gazety Wyborczej. Cześć, Arku.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
No to mieliśmy te dwie wigilie, jedna u prezesa, druga u wiceprezesa, byłego premiera. No i coś z tego wynika? Mamy jakiś wstrząs polityczny, czy po prostu odbyły się dwie imprezy i tyle?
Chciałbym powiedzieć, że ja też będę miał dwie wigilie.
<laughs> No prawda? No do teściów się jeździ i do rodziców.
<laughs> Więc to no właśnie, więc mam u rodziców, a drugą u teściowej, więc wszystko jest w porządku. Jedne dzieci jadą do jednego ojca, a drugie do drugiego ojca, <laughs> więc nie ma tutaj za wiele zdziwienia. A mówiąc poważnie, no to oczywiście Prawo i Sprawiedliwość obecnie jest pogrążone we wewnętrznych wojnach frakcyjnych i te frakcje w dużych partiach nie są czymś zaskakującym. Każda partia, tak duża partia, szczególnie jak Prawo i Sprawiedliwość, ma różne frakcje, które się spierają, w jakim kierunku prowadzić politykę. I to, co obserwujemy dzisiaj, jest właśnie związane z najważniejszym pytaniem, na jakie sobie musi odpowiedzieć Prawo i Sprawiedliwość i prezes Jarosław Kaczyński, czyli w którą stronę Prawo i Sprawiedliwość powinno do wyborów w 2027 roku podążać. No bo z jednej strony mamy frakcję maślarzy, w której no, takim no, liderem jest oczywiście Przemysław Czarnek, typowany na premiera. Nawet sam Jarosław Kaczyński stwierdził, że to jest doskonały kandydat na przyszłego premiera.
No, wiesz, o Morawiecki mówił to samo, że to był świetny premier. Jeszcze niedawno tak mówił.
Więc tam też jest Tobiasz Bocheński, który jest nowym nazwiskiem jeszcze w Prawie i Sprawiedliwości, młody europoseł. Jest Jacek Sasin, który, jak rozumiem, ma odpowiadać za takie biznesowe zaplecze tej frakcji. I Mariusz Błaszczak, najważniejszy obecnie współpracownik Jarosława Kaczyńskiego w Sejmie. I ta frakcja ma pomysł, żeby bić się o elektorat, który odpłynął od Prawa i Sprawiedliwości do dwóch konfederacji, do Konfederacji Mentzena Bosaka i do Konfederacji Grzegorza Brauna. I ta frakcja twierdzi, że należy radykalizować przekaz, że należy być jak najbardziej eurosceptycznym, że należy po prostu być jeszcze bardziej prawicowym niż się jest. Natomiast frakcja Morawieckiego twierdzi, czyli frakcja harcerzy, twierdzi, że to jest strategia, która doprowadzi do największej katastrofy prawicy po roku 89, czyli jeszcze większego rozdrobnienia, czyli odpływu większej liczby wyborców do bardziej radykalnych partii. I Morawiecki chciałby budować taką partię chadecką na wzór CDU niemieckiego czy partii konserwatywnej Wielkiej Brytanii. I Morawiecki, i co ciekawe, wczoraj na tym spotkaniu Morawieckiego na Wigilię o godzinie 20 pojawił się Ryszard Terlecki, no, który należy do zakonu PC, jest z Kaczyńskim od 30 lat, jest przedstawicielem tej najstarszej gwardii, która jest w Prawie i Sprawiedliwości. No to przecież Terlecki mówi na lewo i prawo, że ucieczka Zbigniewa Ziobry
Topi PiS.
na Węgry
Tak.
oznacza jakby wielkie kłopoty dla Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. No topi, on powiedział wprost, że Ziobro topi PiS.
Więc to, no właśnie, więc to oznacza ten jakby bardzo ciekawą tak naprawdę dyskusję, która obecnie toczy się w Prawie i Sprawiedliwości, którą drogą pójść. I ja nie wiem, którą drogę wybierze Jarosław Kaczyński. Jak pewnie będzie patrzył na sondaże, na jakieś pogłębione wyniki badań, która strategia polityczna może przynieść, może nie zwycięstwo, no ale dobry wynik w wyborach w 27 roku. Dzieje też się coś ciekawego po tej prawej stronie, dlatego że dzisiejszy sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej pokazuje, że Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna wyprzedziła właśnie Konfederację Mentzena i Bosaka.
To ciekawe.
Cieszy się większym poparciem niż ta Konfederacja Mentzena. Pewnie dlatego, że Mentzen i Bosak ostatnio no nie są aktywni politycznie. Mentzena to już w ogóle nie widać, nie wiadomo, co on robi. Odpoczywa po kampanii prezydenckiej jeszcze. Może myślał, że ta strategia na przeczekanie 2 lat przyniesie im sukces wyborczy, no ale nie, no to właśnie Grzegorz Braun, jak napisał Jacek Nizinkiewicz w Rzeczpospolitej, buduje struktury, jeździ po Polsce, zapisuje się do niego, do partii, do Konfederacji Korony Polskiej tłumy ludzi, którzy chcą tam działać. Mamy do czynienia z takim, no to jest paradoksalne, no, ale jakimś takim pospolitym ruszeniem i takim społeczeństwem obywatelskim, ale mocno prawicowym i nacjonalistycznym które buduje tę no straszną, straszną, przerażającą radykalną partię Grzegorza Brauna.
Tak, to dosyć jest upiorne. Słuchaj, ale popatrzyłam na zdjęcia z tej wczorajszej Wigilii u Morawieckiego i Terlecki mnie nie zdziwił, bo Terlecki cały czas opowiada, że to fajny premier był i w ogóle jest super. Natomiast zdziwiła mnie liczba osób. Tam było całkiem sporo posłów PiSu. Znaczy, ja się spodziewałam, że jednak będzie to mniejsza manifestacja odrębności od prezesa Kaczyńskiego.
No tam było około 100 osób na tej Wigilii.
No właśnie.
To jest sygnał, że Mateusz Morawiecki, który w trakcie kampanii wyborczej Karola Nawrockiego prowadził swoją własną kampanię wyborczą.
I cały czas ją prowadzi.
No właśnie, pod przykrywką oczywiście namawiania Polaków do oddania głosu na Karola Nawrockiego, Mateusz Morawiecki objechał pół kraju, spotykał się z ludźmi, spotykał się z działaczami, budował swoją pozycję w partii, która jeszcze do niedawna podchodziła z wielkim dystansem do Mateusza Morawieckiego. Mateusz Morawiecki jako ciało obce, jako ktoś, kto wcześniej współpracował z rządem Donalda Tuska, bo przecież Morawiecki był w Radzie Gospodarczej przy premierze Tusku w trakcie jego pierwszych rządów. No, nie cieszył się taką popularnością jak na przykład Przemysław Czarnek, który jest no, takim creme de la creme PiSu, jest kimś, kto jest mocno, bardzo mocno identyfikowany z prawicą. No ale Morawiecki odrobił tę pracę, odrobił tę lekcję. Wtedy oczywiście mówiło się o tym, że chce budować swoją własną partię po teoretycznej przegranej Karola Nawrockiego. No i to jest jakby efekt tego, że Morawiecki zbudował sobie armię zwolenników, która wczoraj pojawiła się na tej Wigilii. Jeżeli tam było 100 parlamentarzystów, no to jest przecież ponad połowa klubu parlamentarnego.
Ponad połowa, tak.
I to jest potężna siła, którą nie może się pochwalić obecnie Czarnek, Błaszczak, Bocheński i Sasin, ponieważ no, to prosta arytmetyka. No, jeżeli było 100 u Morawieckiego, no to u Czarnka byłoby o wiele mniej tych parlamentarzystów. Ciekawe, co o tym wszystkim myśli Karol Nawrocki. Po której stronie on by się opowiedział, jeśli by doszło do takiego rodzaju?
Brauna.
No właśnie, niestety opowiedziałby się po stronie chyba jeszcze większych radykałów, szczególnie że pierwszy raz od ilu 20 lat nie zapalono świecy chanukowej w Pałacu Prezydenckim.
Tak, wiesz co, tylko też pytanie brzmi, czy ta grupa, która pojawiła się na tej Wigilii, będzie też na tyle odważna na przykład w głosowaniach. Ja dzisiaj usłyszałam w TOK FM taką ciekawą koncepcję politologiczną, że być może przy głosowaniu weta w sprawie ustawy łańcuchowej no, miałby Morawiecki szansę policzyć te swoje szable dokładnie. Czyli czy twoim zdaniem jest szansa, żeby dzisiaj ta część PiSu, która popiera Morawieckiego, zagłosowała przeciwko odrzuceniu tego, przeciwko przyjęciu tego weta, za odrzuceniem?
Ja sobie tego nie wyobrażam, dlatego że na koniec dnia o tym, kto startuje do Sejmu i ma wysoką pozycję na listach wyborczych, decyduje jednoosobowo Jarosław Kaczyński. To się nie zmienia. Jeżeli Mateusz Morawiecki planuje założyć swoją partię, no to musiałby zagwarantować tym wszystkim ludziom, że wejdą do Sejmu, a on nie jest w stanie tego zagwarantować.
Mhm.
No to jest w ogóle, to jest jakiś political fiction. Nowa partia musi mieć pieniądze. O to Mateusz Morawiecki się nie martwi, bo jest multimilionerem, ale musi mieć struktury pracujące w całym kraju.
Tak.
100 parlamentarzystów to jest jeszcze nic. Musi mieć przecież działaczy, ludzi, którzy będą prowadzić kampanię wyborczą, a po prawej stronie sceny politycznej zrobiło się bardzo tłoczno. Ja mam duże wątpliwości, czy jest tam miejsce na czwartą partię, która chciałaby walczyć o wejście do Sejmu, bo to by oznaczało no, jakby jednak porażkę całego bloku prawicowego. W tym kontekście niezwykle ciekawy był wpis Jacka Kurskiego, taki skasowany, no ale internet nie zapomina.
<laughs> Skasowany.
Poza tym on się chwalił, że 700 tysięcy osób przeczytało ten wpis.
Tak.
No ja byłem wśród tych 700 tysięcy, więc się cieszę. No ale tam jest jakby ciekawe to, że no jakby Kurski, który doskonale pamięta lata 90., pamięta porażkę prawicy w 93 roku, kiedy rozproszona prawica na tyle przegrała, że po 4 latach od okrągłego stołu postkomuniści przejęli władzę. No to to jest jakby najczarniejszy sen prawicy, że tak rozdrobiona prawica, która się nie będzie w stanie ze sobą dogadać, będzie zajęta samą sobą, będzie siebie nawzajem atakowała, no nie przejmie władzy w 27 roku. No nie ma po prostu takiej możliwości, żeby tak rozproszone środowisko polityczne mogło przejąć stery władzy w Polsce.
No to zapytam cię.
Więc zapytanie,
Mhm.
czy ta frakcja na obecnym posiedzeniu Sejmu będzie chciała policzyć szable, tego nie wiem, zobaczymy, chyba w piątek jest to głosowanie.
Nie, dzisiaj. Dzisiaj jest.
Dzisiaj. A tam jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, ponieważ jutro do Polski zostanie przywieziony Michał Kuczmierowski.
O!
Trochę zapomniana postać.
No nie, no to newsa sprzedajesz po prostu gigantycznego.
Osoba...
Wielki powrót Kuczmierowskiego.
No to nie jest... Znaczy nie dodawałbym sobie zasług tego newsa, ponieważ to była taka depesza PAP-u 2 miesiące temu, którą wszyscy przeoczyli.
Mhm.
No, ja ją jakoś zapamiętałem i zaznaczyłem sobie w kalendarzyku, że to 18 grudnia <laughs> będzie ta ekstradycja. O ile to jest aktualne, mam nadzieję, że tam się nic się nie zmieniło.
Mhm.
No ale jeżeli pod tym kątem rozpatrywać ostatnią aktywność premiera Mateusza Morawieckiego, no to trochę mi się w mojej głowie taka teoria spiskowa jednak pojawia. Znaczy Kuczmierowski, jeżeli będzie w Polsce i zostanie zatrzymany i będzie w areszcie tymczasowym, no to ja nie wiem, jak on się zachowa. Paweł Szota, czyli twórca Red is Bad, został małym świadkiem koronnym.
Tak.
I z tego, co słyszę w prokuraturze, no to dosyć mocno obciąża to środowisko Mateusza Morawieckiego. Czy Kuczmierowski wybierze, no ma do wyboru, no albo wieloletnie więzienie, albo status małego świadka koronnego. Jeżeli wybierze tę drugą opcję, no to stawiam tezę, że polityczne dni Mateusza Morawieckiego są policzone.
Tak, no Kuczmierowski to są wielkie kłopoty Morawieckiego, chociaż jak czytałam w książce Jacka Harłukowicza, Kuczmierowski to jest podobno taki człowiek, który pary z buzi nie puści. Więc to będzie bardzo, bardzo interesujące. Może wreszcie ta afera RARS-u ruszy do przodu i no tutaj to dopiero były pieniądze, czy Fundusz Sprawiedliwości to małe miki przy tym wszystkim. Także czekamy i <laughs> trzymamy kciuki za pana Kuczmierowskiego. Słuchaj, na koniec chcę cię zapytać jeszcze jedną rzecz, bo troszkę to mną wczoraj wstrząsnęło. To znaczy Karol Nawrocki, człowiek, który mieszka w Pałacu Prezydenckim, bo chyba już inaczej się nie da go określić, nie odbiera telefonów od rządu. Po prostu. Nie odbiera i już.
No co ja mogę powiedzieć ci, droga Beato i drodzy słuchacze i słuchaczki?
<laughs>
No, Karol Nawrocki, mam takie wrażenie, nadal uczy się swojej funkcji. Dosyć niedokładnie przeczytał jednak konstytucję i nie wie, jakie są zadania rządu i nie wie, jakie prezydent ma uprawnienia w Polskim Ładzie Konstytucyjnym i próbuje rozpychać się i sam prowadzić na własny użytek politykę na już chyba wszystkich możliwych sferach. Wczoraj Bartek Wielicki u nas w Gazecie Wyborczej opisał tę taką żenującą absolutnie awanturę nową na linii prezydent-rząd dotyczący reprezentacji na szczycie G20 i przygotowań do tych szczytów, do grupy, do której w przyszłym roku na rok, na moment, na chwilę wejdzie Polska.
Tak.
No i okazuje się, że Marcin Przydacz, czyli szef Biura Polityki Zagranicznej Kancelarii Prezydenta, no, wziął na siebie całe przygotowania tego, nie współpracuje z Marcinem Bosackim, tak, nie współpracuje z Marcinem.
Znaczy wypchnął atasze, no właśnie. Wypchnął atasze z delegacji, która tam była na tych spotkaniach szerpów. No to jest rzeczywiście żenujące.
I to nie jest jakby sytuacja, w której to Karol Nawrocki dostał zaproszenie z grupy G20, tylko Polska dostała zaproszenie z grupy G20, a według mnie nic się nie zmieniło w ostatnich miesiącach.
Tak.
To rząd realizuje politykę zagraniczną i prowadzi dyplomację, a prezydent konsultuje wszystko, co robi z rządem. I no, ja jestem jakby, znaczy zastanawiam się, jakie będą kroki Karola Nawrockiego w innych sprawach. To znaczy, czy na przykład stwierdzi, że może zawetować budżet, czy na przykład stwierdzi, że nie powoła nowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, a są takie pogłoski w Sejmie, że koalicja rządząca w styczniu wyśle tam swoich ludzi, że przetnie ten pat, są wolne miejsca, jakby robimy porządek i doprowadzimy do tego, że Trybunał Konstytucyjny będzie miał przedstawicieli obecnej koalicji rządzącej.
Mhm.
I co wtedy zrobi prezydent? Powie, że nie, nie powołuje, po prostu taki ma widzimisię i nie będzie nawet na tym odcinku współpracował z rządem. Generał Polko powiedział ostatnio, że odpowiadając na pytanie, jak on sądzi, dlaczego polscy przedstawiciele, polscy politycy nie byli zaproszeni do Londynu na rozmowy pokojowe, dlaczego nie było tam Donalda Tuska ani Karola Nawrockiego. I Polko powiedział tak, że w sumie to ludzie na całym świecie, dyplomaci, to oni nie wiedzą, kogo mają zapraszać. Są jakby w takim w ogóle, no nie wiedzą, czy prezydenta, czy premiera. Jest taki wizerunek Polski na arenie międzynarodowej powstał, takiej totalnej kłótni, braku porozumienia, braku kompromisu, że
Musimy kończyć.
ostatnie zdanie przywódcy nie wiedzą, kto tak naprawdę rządzi w Polsce.
Mhm.
Dodam tylko, że depesza Polskiej Agencji Prasowej w sprawie Kuczmierowskiego 26 września, jest tam data 18 grudnia, więc nie nakłamałem za bardzo.
No dobrze, to czekamy. To czekamy. Dzięki wielkie. Arkadiusz Gruszczyński, Gazeta Wyborcza był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Dzięki, Arek.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.